KlopBabcia. No oczywiście, żeby było elegancji. O, pochwalę się Wam nowym kolczykiem. Patrzcie. Oko. O, się otwiera i zamyka. No ale ja nie o tym chciałam. Obiecałam Wam, że co piąteczek piątunio będę robić filmiki. No i robię go. Ale to nie jest taki filmik, który chciałam zrobić, ponieważ chciałam mój filmik oprzeć na takich filmikach, które zrobiłam w plenerze, ale niestety <laughs> wywaliłam je. No i niestety wywaliłam je ponad miesiąc temu, także już w koszu również grzebałam w koszu, ale niczego nie znalazłam. Ale teraz <clears throat> taki temat mam na podorędziu, który przyszedł mi do głowy, ponieważ tak, lubimy z Klopdziadkiem rano patrzeć się na takie drzewo, które mamy, które widzimy z naszej sypialni i oglądać ptaszki. Bo tam sikoreczki sobie fruwają, fruwają, polatują, polatują, skubią gałązki, skubią gałązki, chyba tam jedzonko jakieś mają, śniadanko zjadają. No i te sikoreczki sobie tam latają. A teraz tak, czy zastanawialiście się, jakiej płci są ptaszki? No bo z formy wydawałoby się, że sikoreczki wszystkie są dziewczynkami, prawda? Czubatka, jakaś rogatka, no to są wszystko dziewczynki, prawda? Sikorka. A sikor? Sikor to kiedyś w języku, w gwarze warszawskiej i w gwarze więziennej to był zegarek. Sikor. Nie wiem dlaczego. No dobra, ale tak, kruk, facet, kawka, no kobitka, gołąb. Gołąb posiada dwie formy, gołąb i gołębica. Tak jak łabędź, łabądź, bądź, bądź i łabędzica, łabądzica. No ale już dzięcioł to facet, a kaczka to kobitka. Także tutaj brak genderowej równości. I ja teraz wniosę do Sejmu o wprowadzenie regulacji, żeby było tak z ptaszkami, jak z zawodami. No bo minister i ministra, czyli kaczka i kak. Czy tak? KlopBabcia.